Witajcie moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem na zaćmienie Słońca, które odbędzie się dwudziestego dziewiątego marca, czyli w tą sobotę, razem z nowym Księżyca w Baranie. Wiemy, że teraz jest czas turbulencji, ponieważ mamy i dwie planety w retrogradacji, i korytarz zaćmień, który właśnie się kończy. A zaćmienie Słońca zawsze wiąże się z fatalnymi wydarzeniami, które mogą znacząco wpłynąć na nasze życie. Księżyc w nowiu w Baranie przyniesie poczucie nowego początku, chęć działania. Będą ważnymi dla nas tematy siły, przywództwa, walki o swoje cele, ale także świadomość naszych wrażliwych punktów, naszych ran, które wymagają uzdrowienia. I zobaczymy z Wami na kartach, co warto wiedzieć, co tutaj to zaćmienie może aktywować w naszym życiu, co dla nas przyniesie. Trzy opcje do wyboru, wybieracie swoją i będziemy zaczynać od jedynki. Tak, jedyneczki. No przede wszystkim pierwsza karta mówi o tym, że dla Was to zaćmienie przynosi jakąś powtórkę, mimo tego, że teraz dobry czas na a, wdrążanie nowych rzeczy, na aktywację nowych rzeczy, tutaj Was czeka jakaś powtórka, czyli na przykład nie przerobiliście jakąś lekcję, wracamy, cofamy się do tyłu i przerabiamy ponownie. To też, jeżeli teraz jest jakaś karmiczna sytuacja, karmiczna relacja, to idzie jakby potrzeba, ostra potrzeba spojrzenia na to, zrobienia refleksji, zrobienia jakby większego wglądu w sytuację. I pokazano, że tutaj do czegoś będziecie jeszcze się cofać. Powroty. To mogą być powroty ludzi też z przeszłości, powroty jakiejś sytuacji, które mieli miejsce i generalnie potrzeba cofnąć się i przemyśleć, przeanalizować, dlaczego te albo inne sytuacje mnie spotkały.
Co do Was idzie? No, przede wszystkim mówią, że góra Was chroni. Macie po prostu dość silną ochronę. Czasami ją w jakiś sposób tutaj stawiacie, czy ona jest po prostu w Was wkodowana. Też pokazano, że dużo takich ziemskich energii, kochani. Ziemskie energie mówią o pracy, o pytaniach materialnych, przepracowaniu jakiejś rzeczy, gdzie ma miejsce materia. Również pokazano, że jest tutaj jakaś relacja albo była jakaś relacja, gdzie jest destrukcja, gdzie jest nawet jak uszkodzenie energetyczne, jakby był dość silny udar, będąc w tej relacji po drugiej czakrze. Nawet ta karta w ogóle nazywa się urok miłosny. Co to znaczy? Jakaś relacja, z której na przykład ciężko było wyjść, bądź relacja taka, gdzie było silne uzależnienie. Może to jest teraz. I ono działa energetycznie tak, jakby ludzie były mocno do siebie przywiązani. I tak, razem na przykład być nie udaje się, albo i są razem, ale razem jest źle, ludzie się rozstają, też źle. Jest tutaj jakaś negatywność, która źle wpływa mianowicie na sferę relacji. Co znaczy negatywność? Albo karmiczne yy, programy, albo jakiś nawet wpływ negatywny, energetyczny od zewnątrz. Mhm. Też pokazano, że to będzie dobry czas wyznaczania sobie dobrych, prawidłowych celów i priorytetów. Tutaj pojawia się potrzeba, pojawia się chęć, budzi się taki impuls. Chcę coś mieć, chcę, żeby było po mojemu, chcę, żeby było tak. Mogą te cele wiązać się z materią bądź z jakąś inną wartością. Chcę to osiągnąć, podoba mi się to, chcę za tym podążać. I pokazano, że przestrzeń Wam mocno będzie podświetlać, gdzie i w jaki sposób zamknięta droga na osiągnięcie mianowicie Waszych celów. Więc tutaj nie martwcie się, jeżeli teraz nie ma jakiegoś mega dużego skoczku, że jeżeli jest na przykład jakieś cofnięcie do tyłu, to dlatego, żeby zrozumieliście, co Wam przeszkadza, co trzeba przerobić, co trzeba zrozumieć. Wtedy droga się otworzy, wtedy będzie przyspieszanie i wtedy będzie ten skoczek kwantowy. Tutaj pokazano, że coś wymaga jeszcze zrozumienia i przepracowania.
Jest odpływowy kanał, coś zabiera waszą siłę, waszą energię, kochani. Więc pokazano, że potrzebna neutralizacja jakiejkolwiek, jakiejś, jakiegoś kanału odpływowego. Akurat w czasie pełni i w czasie, kiedy u nas księżyc ubywający i kiedy u nas idą retrogradacje planet, bardzo dobrze też się oczyszczać. Więc tutaj coś wymaga odcięcia, neutralizacji, oczyszczenia. Tak jakby coś was trzymało i nie dawało ruszyć do przodu. Jakby nie mogliście na maksa uh, tworzyć to, uh, jakby co wam by się chciało, realizować jakiś potencjał wasz. Tutaj ważne zrozumieć swoje cele, skąd one idą. Z serca czy idą z ego. Bo może tak być, że was trzymają, dlatego że nie do końca wyznaczyliście sobie prawidłowe cele i priorytety, gdzieś one idą z ego. Albo jest przy was jakaś egoistyczna albo narcystyczna osoba, albo była, a te kajdanki, te programy negatywne, co wam wpajała ta osoba, zostały w waszej podświadomości i nadal was blokują, nawet jeżeli tej osoby nie ma. Albo i jest, kochani, albo i jest, bo tutaj dużo takich kart ograniczających. Więc jedyneczki, jeśli podsumować, nie martwcie się, jeżeli jest jakaś stagnacja i zatrzymanie. Wszystko dla waszego dobra. Trzeba zrozumieć, przeanalizować, oczyścić coś. No jeżeli jest taka osoba w waszym polu, kto zabiera waszą energię, kto, przy kim czujecie, czujecie się spięci, przy kim czujecie się jakoś tak umniejszani, poddenerwowani, to to trzeba oczyszczać, ponieważ trudno będzie robić dalsze kroki do przodu, jeżeli ktoś po prostu wysysa z was energię albo coś. I weźmiemy wam jeszcze radę. Wewnętrzna ziemia. Przetwarzasz to, nowe rozwiązanie i początki. Więc jeśli jest jakaś stagnacja, nie martwcie się, dasz radę, przerobisz to i będą u ciebie nowe rozwiązania i początki. I warto też próbować. Warto próbować, manifestować, rozpoczynać, działać, jakby iść do przodu.
I weźmiemy Wam jeszcze jedną kartę. Wielkie odcięcie, energia Marsa, złość, konflikt, zła, złagodnić, by kochać. Takie przesłanie. No i energia Marsa to wojownicza energia, energia, która potrafi złamać e, wszelkie przeszkody, zerwać te wszystkie kajdany, oczyścić drogę. Takie tutaj dla Was idzie marsjańskie <laughs> wsparcie. Bardzo dziękuję. Życzę Wam wszystkiego dobrego i przechodzę do kolejnej karty. Witajcie dwójeczki. Wasze karty, sól. Sól stosuje się u nas do oczyszczeń energetycznych, więc tutaj albo robiliście na przykład jakieś oczyszczenie energetyczne, czyli świadomie oczyszczaliście siebie, swoją przestrzeń, bądź taki proces przeszedł sam w sobie. Nastąpiło jakieś oczyszczenie i w trakcie zaćmienia też będzie jeszcze dalej oczyszczać się jakby wasza energetyka, jakieś karmiczne węzły i w ogóle wasza, wasza przestrzeń. Można zastosować, jeżeli takie rzeczy stosujecie, sól do oczyszczenia. Kąpieli robić w soli i tak dalej. Co do Was idzie? Was oczyszcza się wasza przestrzeń i do Was idą większe pieniądze. Natomiast pokazano, że jest w Waszym polu jakiś nieżyczliwy człowiek. Ktoś by nie życzył, nie chciał, żeby mieliście większe pieniądze. Albo jest taka, takiego rodzaju negatywność, która mm, może być w rodzie, może być po prostu jakaś osoba, bądź jakiś program ograniczający finanse, może nawet wpływ negatywny energetyczny. Ale w, w trakcie zaćmienia to będzie się podczyszczać. Idzie proces jakby oczyszczania waszego potoku finansowego i rozszerzenie potencjału finansowego.
Jakieś wieści też do Was mogą przyjść, takie, wiecie, gwałtowne, nagłe i otwierają się dość interesujące informacje dla Was. Pokazano, że może ktoś będzie potrzebował waszego wsparcia, może ktoś będzie chciał z Wami porozmawiać, zwierzyć się, powiedzieć o swoich urazach, o swoich uczuciach, porozmawiać o jakiejś ciężkiej sprawie, bądź w Was może taka budzić się energia, że nie mogę już to trzymać w sobie, muszę to otworzyć, muszę z kimś o tym porozmawiać, muszę to z siebie wyrzucić. Wosk. Same oczyszczające karty takie na oczyszczenie. Tutaj dwójeczki, chyba że ktoś do, bardzo się oczyszczał. Bądź, tak jak mówię, w trakcie korytarza zaćmień, w trakcie zaćmień też u nas się poczyszcza nasza karma, szczególnie jeżeli prawidłowo spędzamy ten czas, jeżeli medytujemy, zajmujemy się samorefleksją, naszym rozwojem, to oczywiście nam plusik w karmę zawsze. Pokazano, że do ciebie idą jakieś prezenty w ogóle. Jakieś prezenty, nie wiem, może jakieś paczki będziesz wysyłać, bądź dostaniesz na przykład jakąś paczkę. Też tutaj zadziewają się takie duchowe procesy. To może być bardzo dobry czas, żeby ze sobą spędzić. Czas dla takiej kontemplacji, dla koncentracji na sobie, dla zrozumienia swoich wewnętrznych procesów. Może tak być, że tutaj jakiś człowiek, który odseparowany od ciebie, dawno nie miałeś z nim kontaktu, może od takiego człowieka być wiadomość, może być jakaś informacja. Dla niektórych to może iść starsza osoba, jakieś kontakty ze starszymi osobami bądź ze starszą osobą. Woda. Pokazano, że jakaś interakcja tutaj, bardzo namiętna, taka gorąca energia, czyli może nawet dojść do bliskości fizycznej, ale nie tylko fizycznej, czyli z jakąś osobą będzie większe zbliżenie, czy to rozmowa, czy to po prostu poczujecie się bardziej nawzajem. Też tutaj idzie przesłanie, że nie wolno iść w jakieś nadmierności, nie wolno z czymś przesadzać, ponieważ no to mocno będzie jakby obniżać twoje wibracje i jakby niekorzystnie wpływać. Też pokazano, że jesteś chroniony i rozmawiaj ze swoimi aniołami stróżami, ze swoim aniołem stróżem.
Uwolnienie. Dla Ciebie to taki bardzo transformacyjny czas, który da Ci więcej wolności, jakby kajdanki spadają, zaczynasz więcej wierzyć w siebie, bardziej być takim zdecydowanym, aktywnym, wyzwolonym. Tutaj idzie wyzwolenie. Świecy. No jakby tutaj ewidentnie idzie proces oczyszczenia. Albo go robicie samodzielnie, coś robicie, a, albo to idzie w naturalny sposób, kochani. Weźmiemy dla Was o, jeszcze przesłanie od wyroczni Gwiezdnych Ziaren. Masz miłość. Energia Hadarian, współuzależnienie, granice. No tutaj przepracowanie jakiejś relacji, jeżeli jest taka relacja, gdzie jest współuzależnienie. Wyznaczanie granic i pokazano, że stopniowo wychodzisz z tych ograniczeń. Jesteś na drodze wyzwolenia, większej wolności. Idziesz w dobrym kierunku. Skocz. Właśnie tutaj jesteś na, na progu takiego skoczku kwantowego. Hmm. Powiedz tak zmianie. Szykuje się zmiana. Może ona nie będzie właśnie w, w momencie tego zaćmienia, ale to zaćmienie aktywuje bardzo poważne zmiany w, w Twoim życiu. I jeszcze dla Ciebie przesłanie, myślenie w szerszym kontekście. Energia Plejad, wizjoner, natchnione pomysły, czyli myśl bardziej szeroko, uwierz, że to, co chcesz osiągnąć, jest możliwe. Wizualizuj i znajduj jakby potwierdzenie zawsze, że to jest możliwe. Wpajaj sobie to w, w swoją podświadomość. No i też to będzie dobry czas na wprowadzanie w życie jakichś nowych pomysłów i w ogóle może być dużo insightów i pomysłów, które po prostu będą niesamowite, które jeśli dalej zrealizujesz, będą bardzo dla Ciebie korzystne i przyniosą Tobie sukcesy i spełnienie. Bardzo dziękuję. Przechodzimy dalej.
Witajcie trójeczki. Zobaczymy, co do Was idzie, co dla Was przyniesie zaćmienie. Pierwsza karta mówi o tym, że będziecie odczuwać dość aktywnie to zaćmienie i może ono wpłynąć dość znacząco na Wasze samopoczucie, na Wasz stan emocjonalny. I warto tutaj zadbać o siebie, też nie ulegać jakimś swoim słabościom, nie robić tego, co Wam szkodzi, ponieważ podczas korytarza zaćmień nieraz ciągnie nas na jakieś rzeczy, które my wiemy, że dla nas to niezdrowe, że to nam zaszkodzi na dłuższą metę, ale jakoś tam pocieszy na pięć minut. Tutaj nie ulegaj jakimś słabościom, nie rób tego, co wiesz, że dla ciebie niedobre. Może tak być, że tutaj będziesz mieć większe kontakty z osobą, która ma albo emocjonalne problemy, albo nawet nałogi. I tutaj tak, albo kontakty z tą osobą, albo mm, większy wpływ właśnie tej osoby, relacji z tą osobą na twoje życie. Tutaj jakby martwisz się o to, że coś nie możesz realizować, coś nie możesz zrobić, jakaś stagnacja tutaj. No właśnie, kto w stagnacji, ten korytarz zaćmień da aktywację uśpionej jakby w tobie energii, da tobie klucze, da tobie a, taką ognistą, przebojową moc do, do działania. Pokazano, że tutaj coś może zakłócać twoją a, przestrzeń. Czy psychologiczny nie najlepszy stan, czy otoczenie, czy może jakieś miejsce nie najlepsze, tak jakby czuję, że to nie twoje miejsce. Jakby przyjmij tą energię, przyjmij tą ognistą, silną, bo to taka marsjańska <laughs> energia, barana energia, żeby złamać te mury, żeby zerwać te kajdany, te łańcuchy, które cię ograniczają. Zdrowotnie. Tutaj niektórym trzeba wzmacniać się zdrowotnie i pokazano, że też chyba w jedynce tak było, może być jakieś cofnięcie, dlatego żeby przerobić jakąś lekcję, która nie przerobiona. I nieprzerobienie tej lekcji, ono cię trzyma.
w, tych, w tym, jakby jak w ślepej uliczce. Jakby nie bój się troszeczkę się cofnąć, żeby jakby poprawić <laughs> jakąś lekcję, poprawkę zrobić. I szybko wtedy możesz iść na transformację, na zmiany. No i zdrowotnie. Niektórym trójeczkom tutaj trzeba wzmacniać się zdrowotnie. Może zwrócić uwagę, kochani, na odżywianie, bo tutaj coś może szkodzić Wam. Coś może szkodzić i wprowadzać mm, taki jakby niezdrową energetykę. Jakby coś cię zatruwa. Czy twoje myśli, czy jakieś otoczenie. Może, jeżeli dawno jesteś w stagnacji, to będzie dobry czas, żeby złamać ograniczenia, mury i próbować jakby z tego wychodzić. Pokazano, że tutaj też idą jakieś kontrakty. I tutaj tak, na dwa sposoby. Albo kontrakty, które podpisujemy nieraz, zanim zejść tutaj na ziemię dla współpracy z kimś, dla naszego rozwoju. Zdarzają się różne rzeczy. Najczęściej te relacje dość ciężkie, chociaż zdarzają się i odwrotnie. Jakieś kontrakty na przykład, gdzie ktoś nam może pomagać, bądź my kogoś wspieramy, wspieramy, jakby e, takiego typu rzeczy. Czyli relacje właśnie z taką osobą bądź z takimi osobami jakby będą wymagały zwró- jakby zwrócenia uwagi na to, o co chodzi w tej relacji, co my tutaj dla siebie dajemy nawzajem. Albo, kochani, kontrakty, on dosłownie może chodzić o jakieś umowy w pracy, podpisanie jakiejś umowy w pracy, w jakichś urzędach, instytucjach, a, ugody, nieugody, kupno, sprzedaż, takie rzeczy. Tutaj jakby brakowało aktywności, albo trójeczki czujecie się często zmęczeni, jest jakaś apatia, brakuje aktywności i ruchu tutaj. Więc jeśli tak rzeczywiście jest, to, to bardzo dobry czas, żeby rozbudzić właśnie ten swój wewnętrzny ogień. Pokazano, że też jest jakaś rywalizacja. Czy to wewnętrzne programy rywalizacji, kiedy jest strach, że będę gorsza bądź gorszy i dlatego nic nie robię. Albo dosłownie jest jakaś osoba, albo osoby, które z tobą rywalizują, a nawet plotkują.
Też ta karta mówi o tym, że warto zwrócić uwagę, jakie prowadzisz rozmowy. Bo są rozmowy, które tworzą energetyczne zanieczyszczenia, typu takie plotkowanie, jakieś... No, u każdego swoje, wszystko zależy od energetyki. Tam ja nie sugeruję, że koniecznie tam plotkujecie czy coś, ale coś takiego, w, w czym nie ma sensu. Narzekanie, yy, grzebanie w chorobach, omawianie, coś takiego, co nie niesie rozwoju. Bo każdy jest na swoim jakby etapie, dla kogoś coś jest dobre, dla kogoś już na przykład to jest niedobre, więc tutaj według swoich odczuć przeanalizuj te rozmowy, które prowadzisz. Albo jeżeli w jakie, jakieś plotkarze w twojej przestrzeni, no to tutaj też lepiej jakby z tego, od tego jakby się oddalać. Magia. No właśnie to, o czym mówiłam, jest jakieś energetyczne zanieczyszczenie. A może tak być, że tutaj jakieś nawet były stosowane i nie sugeruję, że tam koniecznie czarna magia, ale jakieś wpływy energetyczne, które źle na ciebie wpływają. No ale tutaj też trzeba pamiętać, że najlepiej myśleć tak, że ktoś nam coś źle zrobił, ale my swoim myśleniem potrafimy sobie zrobić więcej krzywdy niż ktokolwiek. Ale jeżeli jest jakieś podejrzenie, że ktoś w jakiś sposób tobie wysyła negatywną energię, bądź nawet energetycznie szkodzi, bądź zajmuje się, nie daj Boże, czarną magią gdzieś w twoim polu osoba, to tutaj y, trzeba być bardzo czujnym, bardzo czujnym, ponieważ u nas energie takie wyszły tutaj mm, magiczne. I zobaczymy, jaka dla Was jest rada. Spontaniczne przebudzenie, aktywacja, czas integracji. Właśnie to, o czym mówiłam. Zobaczcie, jakie ściany, jakie mury i światło jednak się przebija. Wyjdziesz z tych ograniczeń, wyjdziesz z tych murów. Idź za światłem, idź za dobrem. W tobie jest wszystko, jest w tobie moc. I poczujesz spontaniczny taki przypływ energii.
Twoje życie to płótno. Artysta, manifestacja, twórcza odpowiedzialność. Pamiętaj, że ty tworzysz własną rzeczywistość, że możesz niczym malarz wziąć płótno i narysować swoją przyszłość, stworzyć swoją przyszłość. Więc trójeczki, jeżeli z wami rezonuje ta stagnacja, te ograniczenia i apatia, pamiętajcie, że wszystko w waszych rękach jest, wasz, was moc i ta moc jeszcze będzie zasilona właśnie tym nowym i tym zaćmieniem, więc dacie radę na pewno. Dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmikach.